No hejka, co tam, jak tam? Doomer Jack z tej strony, witam z powrotem w Half-Life'ie. Tym razem mam nadzieję, że damy radę, bo w poprzednim odcinku prawie żadnego progresu nie wykonałem. Ale nie zapomnijmy o sucharku, jak piją nurkowie. Do dna. Dobra, słuchajcie, z tego co wiem, da się jednak ten helikopter rozwalić. Okazuje się, że prawym w tej broni mamy ulti. I gdybym nie umarł, to bym go rozwalił. Anyway, podobno da się ten helikopter rozwalić właśnie tym atakiem. Spróbujmy jeszcze raz. Gdzie on jest? Co się tu dzieje? Co to było? Aha, przeładowałem broń. Świetnie. <laughs> Ja pierdzielę. Tylko nie to. Dobra, chyba oberwał raz. No! Mamy go. Słuchajcie, mamy go. A teraz druga sprawa jest taka, że gdzieś musimy znaleźć... No właśnie, to będzie tutaj. Tutaj będzie ekipa żołnierzy, których musimy rozwalić i otworzyć sobie ten właz, który jest na polu minowym. God damn! Wow! Dobra, chyba wszyscy. Ale życia to mamy co niemiara. Ech, no dobra. Tam widzę jakieś bomby. Mhm, świetnie.
Tu jest bomba. Dobra. Ale dobra, i tak tam chyba żadnego equipmentu nie ma. No, tu coś było. Kurde, no życia mamy strasznie mało, słuchajcie. Na styk. Tu coś jest? Ups. Skubany. Pozwólcie, że wczytam, bo tutaj na wagę złota każdy hapek. Dobra. No tu już byliśmy, więc mam nadzieję, że się nie rozwalimy. No i rzeczywiście jest otwarte. Kurde. Czyli dobrze myślałem wcześniej. W poprzednim odcinku. Ja pierdzielę, no. Ja po prostu nie skumałem, że tam jest jeszcze jakieś jedno jakaś taka wnęka w tym kanionie, gdzie są, kurcze, żołnierze pilnujący włazu, no. Nie włazu, tylko tego zaworu. No nic, mam nadzieję, że wybaczycie mi pół godziny straconego czasu w poprzednim... Waszego straconego czasu w poprzednim odcinku. No dobra, ale już jesteśmy, powiedzmy, w jakimś tam domu? Albo i nie. W ogóle mamy tak mało życia. Ło! Ale piękna pikseloza. Ua! Aha, dobra, świetnie. To już możemy wczytać. Uff, no tego życia to tak mówię, jak na lekarstwo. Zapiszmy sobie tutaj. Tam słyszałem jakąś wieżyczkę strzelniczą. Jest tam, rzeczywiście. Może rewolwerem? O! Ale mam cela! Kurde! No dobra, słuchajcie, jakby tu... Ło! A więc tam jest. Halko, gdzie jesteś, koleś? Mam tak mało życia, że wolę ich jakoś tam na stealthie rozwalić. W miarę możliwości.
Coś tu jest? Nic. No tutaj jestem w zasadzie na hita, nie? W tym momencie. O! Wow! A to co było? Który? Kurde. Jakimś granatem? Tu nikogo na dole nie ma. To ja nie wiem, z czego ja dostałem. Może tamten rzucił we mnie? Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Skubany. Okej, to on rzucił. No ale chyba go trafiliśmy, tak? Tak. Dobra, nie jest najgorzej, nie jest najgorzej. Ło! Te kamienie spadają, ja się tego wystraszam jak dureń. Kurde. Dobra, pozwólcie, że wczytam, bo każdy hapek na wagę złota, mówię wam. Chyba padł. Przeładujmy i idziemy na dół. Ups. Chyba nikogo tu nie ma. A to co? Ktoś z góry na mnie idzie? O nie, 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 tak nie będę próbować na pewno. Niech zgadnę, jak będę sobie szedł, to umrę, tak? Mhm, świetnie. Aha, czyli nie można skakać?
Power 15%.
Ło, udało się, nie do wiary. Dobra, słuchajcie, chyba musimy iść dalej. Ło! Ale się nadziałem, nie? O nie, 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 tak nie będzie.
Czy my jeszcze mamy... Nie mamy. A skąd on wie, że ja tu jestem? Czy on się rozbił? <laughs> Nie gadajcie, że on się rozbił.
Power 30.
O tak. O tak. <laughs> Haha. Dobra. Gdzie dalej? Na górę? No dobra, słuchajcie, trochę się podleczyliśmy. Jest okej, jest okej. W końcu robimy progres. <laughs> Ups. No tak, świetnie. O Jezus. Te platformowe momenty w tej grze to jest, kurde, ryzyk fizyk. Ło, jak się wystraszyłem. Fuh! God damn. No bądź co bądź horrorek sci-fi, nie? Dobra, idziemy. To co za futurystyczna muza. A tu z drugiej strony co będzie? Okej. Wygląda mi to na jakąś arenę z bossem. I ta muza jeszcze. No oby nie. To nie było dobre, słuchajcie. Ale rzeczywiście będzie bitka. Chyba ich tu będzie co niemiara. Czym by tu ich załatwić, słuchajcie? Whoops. Whoops. I'm out. Za mało życia mam.
Zastanawiam się, czy teraz jesteśmy w stanie ich jakoś wyrolować tutaj, czy coś. Wow! Co, oni wiedzą, gdzie ja jestem? Może lepiej z rewolwerem? Jak ja go nie trafiłem za pierwszym razem? Co za bzdura. No gdzie jesteście, śmiecie? Kurde, skubani. Widzą mnie. Ło, dobra, jeszcze raz. Ech. Jak? Nagle są na dwa strzały z rewolweru, słuchajcie, nie? Tutaj do nas nie przyjdą raczej. Ups, już nie mam nabojów. Tak brzmiało, jakby ktoś tu płynął. Ups. Nie tak miało być. Ja pierdzielę, ile oni tej amunicji mają, tego wszystkiego. Okej. Okej, tam jest czołg w ogóle. Świetnie. Ale jest nieźle chyba. Czołg, rozumiem, pewnie musimy rozwalić bombami. Tymi przylepnymi. Ups. Ups. Nie jest źle. Spróbujmy. A, nie mamy już.
Czy on jest w ogóle do rozwalenia? Nie wydaje mi się. Tutaj nie wejdziemy. A, no ma wolną lufę. Dobra, spróbujmy tu coś zebrać sobie. Przyda się na pewno cokolwiek. Gdzieś tu jeszcze jest jakiś żołnierz. Go słyszę. Skąd to?
Automatic medical system engaged.
Skąd on rzuca? Widzieliście to? Skąd? Kto? How? Gdzie? Skubany. To był ten, co brzmiał, jakby ktoś płynął. Dobra, słuchajcie. Tam jest jakiś przycisk, sugeruje, że musimy tam pójść. Spróbujmy jeszcze tak, może tutaj coś jest. Okej. Może to? Chyba nie. <laughs> Wydaje mi się, że tego się nie da rozwalić, tego czołgu. Aha, dobra. No chyba, że możemy jeszcze spróbować bazuką, bo tu mamy dużo... Ale wątpię szczerze. Ale bzdura, co? A jednak! A jednak! No proszę. Cool. O, fuck! Nie skumałem, że tam coś... Wow, wow! To też pociśnijmy z bazuki w takim razie.
Power 45%.
A tego już się nie da rozwalić? Nie, do wiary to jest.
A, już rozumiem, jak to działa. Muszę być bardziej celny. Wow, się nadziałem, sorry. Zróbmy tak. I teraz. Dobra, finito. Czy tam było więcej amunicji do tego rocket launchera, czy nie? Nie. Trudno. Wiadomo, znając życie, pewnie się dało w ogóle bez rozwalania tego czołgu, no ale niech już będzie, no. Nie! Ach! Dobra, stracony granat, niestety.
Power 40%. Power 5%. Power 70%.
Nice. To gdzie mamy iść? Czy mamy iść tu, czy mamy iść tam? Tu coś jeszcze jest? Chyba tu w takim razie. Okej, uruchomiły się wieżyczki. Nie wiem, co się teraz stało. Aha, cofnąłem się do poprzedniej mapy, sorry. No. A to co? No nie. God damn. Ło! No dobra, mogłem go inaczej rozwalić. Się trochę wystraszyłem chyba. Gdzieś tu słyszałem wieżyczki. Wcześniej. Zamknięte. Tu też. Pole minowe, to ja nie wiem, czy ja tam chcę iść. Coś tu jest? I tak chyba nic dalej nie ma. No dobra, to spróbujmy tutaj. Tutaj widzę Przeskoczyć tego nie przeskoczę, prawda? A jednak. Ua.
Help. Help me. Somebody, please help me. I'm dying out here. Please.
Aj! Pozwólcie, że wczytam, bo tu każde...
Help. Help me. Somebody, please help me. I'm dying out here.
Okej, umarł.
Please help me.
Aha, jego się nie da uratować chyba. Dobra, jedziemy dalej. Gdzieś tu coś ciągle strzela. O Boże. Tutaj wystarczy być bardzo blisko i od razu się ranią te wszystkie bomby. Aha, no po co to było, jak to jest zamknięte? I tu też zamknięte? Czy tam się da gdzieś przejść, wejść? Tam to rozwalę, bo mnie wkurza. To też rozwalę, bo mnie wkurza. Jeszcze się natnę na to i zdechnę jak dureń. Aha, świetnie. Ja tutaj strzelam tymi granatnikami, żeby wysadzić miny, jakby co, no nie? Co się dzieje teraz? A więc tak, taki cwaniak. Umarł? Nie umarł, jaka bzdura. Dobra. Tu mnie prąd będzie kopać, czy jak to działa? To jest level ze snajperami na to wychodzi. Więc trzeba się, kurde, rozglądać. Czy gdzieś tu cwaniaki nie polują na mnie. Ło! Czyli ten prąd jednak działa.
Dobra, to był zły pomysł. Znaczy, nie był zły, ale w trakcie tego prądu zacząłem wchodzić i kopnął mnie skubany. Dobra. Teraz. Aj! Czas być kucniętym i skoczyć tym takim... Boże święty, no. Dobra, teraz pójdziemy. I tak mnie kopnął?
Automatic medical systems engaged.
Dobra, już nieważne.
Morphine administered.
Ja tam dalej słyszę jakieś strzelanie tych snajperów, dlatego się zastanawiam, czy ich gdzieś tu nie ma, wiecie? No nie, no tu był, to go zabiłem. Co sugeruje, że musimy tutaj pójść? <laughs> Albo i nie. Okej, to było chyba głupie z mojej strony. Aj, teraz spadłem, świetnie. Po co ja tu jestem? Nope. Czyżby tutaj? No dobra. Ups, a to co?
You're heading for the Lambda complex, aren't you? I was heading there myself until I got up there. Well, frankly, you crossed my nerves. Take one look at that and you'll feel you. Fade out again. If you intend to go on, then I beg of you, proceed with extreme caution.
Extreme caution mówisz. No dobra. Hu. Czy to mi coś zrani? <laughs> Jeszcze jak! <laughs> God damn, co się tam stało w ogóle? Tego chyba nie można wysadzać, wiecie? Tego chyba nie można wysadzać. Kurczę. Nie da się skoczyć tutaj? Z tego przykucu wyżej? No chyba nie. Ło! Akrobata!
Ło! <laughs> Nie tak miało być. A co mi tam w ogóle... A, tu są lasery. Skubane. Okej. Ale się upiornie zrobiło. Niech zgadnę, jak headcrab w to wpadnie, to po nas, nie? Jak dotknie takiego lasera. Wiecie co? Tą budującą napięcie muzyką zakończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. W końcu progres jakiś. Hard times za nami, mam nadzieję. Ale przed nami no też na pewno. <laughs> Mam nadzieję, że wam się podobało i mam nadzieję, że widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, elo!